To jedziemy? Idziemy na ten dalej, czy co? Pierdolimy tam. To idziemy?
Albo możemy jechać na następnym. Bo po co mamy stać pod oporą?
Co mówisz?
A po co mamy stać pod oporą?
A po co mamy teraz tutaj jechać do niego tam? I potem jechać znowuż. Jak możemy stąd już tam, po samochód.
Tak?
No. To już bez sensu jest jechać ten, do niego i potem czekać na niego i jechać.